Cześć, w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie na temat płatków od Lubelli, a mianowicie są to płatki śniadaniowe Choco Piegołaki. Jak sami widzicie, jest to produkt, który chwali się tym, że mamy tutaj właśnie pełne ziarno, generalnie wyłącznie sprawdzone i wyselekcjonowane składniki, a zatem tak to mniej więcej wygląda, jeżeli chodzi właśnie o takie kwestie. To, na czym się skoncentrujemy, no to przede wszystkim cena produktu, skład, wartość odżywcza, smak. A zatem może przejdźmy sobie od, do najważniejszej kwestii, a mianowicie do wartości odżywczej tego produktu. Tutaj na odwrocie, czy też z boku opakowania znajdziemy, jak sami widzicie, informacje na temat wartości odżywczej. Ja to nieco przybliżę, żebyście oczywiście również to widzieli. Jeżeli chodzi o ilość kalorii w stu gramach tego produktu, no to widzicie, że mamy tutaj trzysta osiemdziesiąt kalorii. Jeżeli chodzi o tłuszcz, dwa przecinek dwa grama tłuszczu. Dalej mamy jeszcze węglowodany osiemdziesiąt gramów, czyli generalnie dość sporo tych węglowodanów, jeżeli chodzi właśnie o wartość odżywczą. Dalej mamy jeszcze błonnik, czyli tutaj bardzo fajna sprawa, że jest błonnik cztery gram, białko osiem gram, sól zero przecinek osiemdziesiąt dziewięć grama, no i tam dalej jeszcze jakieś witaminy, na przykład witamina D, niacyna, witamina B sześć, fosfor, żelazo, miedź, mangan, a zatem sporo tych takich kwestii jest tutaj wymienionych. To, co jeszcze znajdziemy na opakowaniu, to oczywiście data przydatności tego produktu, a zatem do kiedy należy ten produkt spożyć. Oczywiście jeszcze kod kreskowy, no i gramatura. Tutaj mamy pięćdziesiąt, pięćset gram w tym opakowaniu. Generalnie pięćset gram opakowanie ma, a cena tego produktu to około osiem dziewięć złotych, mniej więcej w tych okolicach taki produkt powinniście znaleźć w sklepach, czy zamówić go przez internet. To, co jeszcze warto wiedzieć na temat tego produktu, to że są to właśnie e, chrupki zbożowe. Generalnie one mają taki kształt ciasteczek, to sobie też e, zaraz pokażemy w nagraniu. E, Jeżeli chodzi o składniki, to tutaj widzicie dość sporą e, część stanowi mąka. Jest to mąka pszenna. Dalej mamy jeszcze pszenną pełnoziarnistą, kukurydziana, cukier, syrop z pszenicy i słodu jęczmiennego i tak dalej, i tak dalej. Tutaj możecie sobie to również przeczytać na tym opakowaniu. Natomiast otwórzmy już sobie to opakowanie, zobaczmy, jak to wygląda mniej więcej w środku. A zatem biorę sobie nożyczki, otwieram, przecinam. No i tak to mniej więcej wygląda w środku. Jak sami widzicie, sporo tych płatków tutaj w opakowaniu się znajduje. Ja sobie może wezmę ze dwa, spróbuję i powiem Wam, jak one smakują.
Generalnie są dość słodkie, powiem szczerze. No i smakują rzeczywiście tak jak jakie, takie mini, nazwijmy to ciasteczka. Dla mnie, dla osoby, która lubi generalnie właśnie płatki typu takie cookies, typu właśnie ciasteczkowe, no to dla mnie jak najbardziej mega, mega fajny smak. Zobaczymy jeszcze, jak to smakuje z mlekiem, natomiast generalnie w smaku oceniłbym na dziewięć na dziesięć, bardzo fajnie to wygląda. A zatem ja sobie zaraz już e, zrobię te płatki z mlekiem. E, Ja generalnie lubię sobie takie płatki zrobić e, z ciepłym mlekiem. Jestem ciekaw, czy wy jadacie płatki z zimnym mlekiem, czy z ciepłym mlekiem. Dajcie znać w komentarzu, jaki styl wy preferujecie i w ogóle co też sądzicie na temat tego produktu. Jestem ciekaw waszej opinii w tym temacie. No, a to by było na tyle. Dzięki za obejrzenie tego nagrania do samego końca. Zachęcam do subskrypcji i do obejrzenia moich innych nagrań, które również znajdziecie na tym kanale. A więc do zobaczenia w kolejnych odcinkach.